Konkretnego. Ale to jest impostor. Ale impostor, widzieliście? Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to kolejny odcinek z Zagrajmy Wreckfest. Lecimy z kolejnym turniejem, kolejny wyścig turniejowy do zrobienia. Zobaczymy, co tym razem trzeba będzie odwalić. Mamy Ramera RS i widzę, że już będą zderzenia. Arena Demolki, Fairfield, Grassfield. Jeżeli odcinek wam się spodoba, chcecie więcej, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach. Pod filmem zostawcie subika, wpadnijcie na G2, Instagram, Discord. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Nawierzchnia 100% ziemia, wielkość siatki 24. Spowoduj przynajmniej 2000 punktów uszkodzeń, zniszcz przynajmniej 3 przeciwników. No dobra. To jest to, co misiaczki lubią najbardziej. Rozwalać przeciwników. Pyk. I już straciłem głupio 16 punktów, bo po prostu na czołówę wjechałem z gościem. Czołówa kompletnie tu nie oddaje. 21, jeżeli gościowi w plecy dałem. Minus 5, jak palnąłem sam. Minus 11, o, to ja jestem do wywalenia tutaj. Ja już mam 60, 67. Dwie czołówy i to jest minus 30 punktów, nie? Praktycznie. Dobra, od boku się wbiliśmy w gościa. Świetnie, super. Minus 6, jak ja wjechałem tyłem w gostka? Ale hała, ty. Ale hała, zadzwoń do Michała. Kurczę, uszkodzony silnik. To gra jakby chyba uznawała, że to ja dostałem, nie? A to ja wjechałem tyłem w gościa. Byle go uszkodzić. Dobra, minus 13. 2000 uszkodzeń już jest zrobionych. Dobra, teraz jakieś takie lekkie palnięcia, stuknięcia. To jest to, czego potrzebujemy. Dobra, to jest do pełnej demolki. Jeszcze dwóch przeciwników musimy zniszczyć, przynajmniej do misji. O kurczę, sam sobie zniszczyłem teraz jeden punkt. Zniszczenie tych dwóch przeciwników to nie będzie aż taki problem. Co bardziej to, żebyśmy tu przetrwali. Irytujące to jest to, że jeżdżą czasem te pojazdy, które, wiecie, które są wrakami już, ale jeżdżą dosłownie w dalszym ciągu. Okej, tutaj kogoś obiliśmy, kogoś obiliśmy, kogoś obiliśmy. Fragów nie dostajemy za te obicia. Ja pierdzielę. Szkoda, że tej kamery w GTA nie możemy sobie ruszać. Byłoby dużo fajniej. Jakbyśmy mogli kamerą obracać. Między innymi do tego, żeby kogoś zaatakować, byłoby łatwiej. Żeby spojrzeć na niego. Uszkodzenia krytyczne. Nie, no ja za dużo wjeżdżam, powiem wam, to jest chyba do powtórzenia. Ja za dużo wjeżdżam face to face po prostu w gości.
Stąd te obrażenia, które podostawałem. O, 16 punktów. A są goście, którzy naprawdę mają sporo jeszcze obrażeń do wykonania, do zrobienia, żeby ich pokonać. Że on to przeżył! Nie? I że fraga nie dostałem. To jest jakiś szok i nieporozumienie. Dobra, osiągnięto mój cel. Okej, teraz ja dostałem od boku, od gościa. Ale on też się powinien uszkodzić trochę. No palnąłem go, zatrzymałem się na nim dosłownie. Gdzie mój punkt zniszczeń? Okej, asysta tylko w zniszczeniu. Tu jest gość, który ma najwięcej. Jego siadłoby palnąć jeszcze. Ja już tak nawet do fragów za fragami nie gonię. A, -2. Wjechał tak leciutko. A jak ja tak wjechałem w chłopa, to nie potrafiłem mu jednego punkta zabrać nawet. Ale hała. Dobra, 10 punktów mamy życia. A są tu jeszcze goście, którzy mają tych punktów więcej. Ale ogólnie wszyscy na takim limicie dolnym, bym powiedział. Okej. O nie, we mnie wjechał. We mnie wjechał chłop. O kurcze, ty! Gościu, co we mnie? Co we mnie w ogóle? No nie, przecież my się nie ruszymy, typie. Typiarzu, my się nie ruszymy teraz. Co ty odwalasz za chory szajs? Dobra, dwóch przeciwników. Tam się chłop rozpędza, ale jedzie za mną chyba, mam wrażenie. Dobra, wjechał chyba jeden w drugiego. Przynajmniej na to wyglądało. No i co? On we mnie tyłem wjeżdża i ja mam -2. No co jest? To on powinien mieć na minusie teraz. Dobra, 5 mi zostało. Czy ja w moje 5 dam radę z jego, nie wiem, 10, 15? Tego nie wiem. Jakbym mu wjechał w tył lub w bok, to byłoby najlepiej. Nie mogę chyba też giga rozpędzony w niego wjechać. Bardzo muszę uważać teraz. Żeby jakichś głupich uszkodzeń sobie nie zrobić, po prostu. O takich typu wjeżdżam w ścianę i dupnę. No to już ostatni gość.
Dobra, zrobiłem mu 4. I jak go palnę ostatni raz w ten sposób, to będzie po nim. Będzie po nim. Widzowie. Dobra, mój punkcik. Gościu. Miejsce pierwsze, zniszczeń 6, ale było mega blisko, powiem wam. Mega, mega blisko. Wyświetl powtórkę. A od razu sobie zróbmy tak, cyk, cyk. Niech te samochody ruszą. To ładnie wygląda, powiem wam. Jeden plus jest taki, o kurczę, szkoda, że tej kamery nie da się wyżej dać, nie? Jakbym mógł powiedzieć, ten powiedział, że to jest minus, że kamery nie można dać niżej. Ale jest okej. O, to chyba jesteśmy my, nie? Zderzający się tutaj z przeciwnikami. Okej, cyk, zróbmy sobie jakieś screenki i jedziemy dalej po prostu. Takie podstawowe. Kontynuuj. Wygraliśmy. Pałąk zderzaka przedniego, a Ramer RS. Tego Ramera RS ja bym, wiecie, ja bym na przykład go ulepszył, tylko minus jest taki, że zaraz się okaże, że do innej serii nie będę mógł korzystać z tego pojazdu, więc to jest mega minus. Dobra, Bad to the Bone może, albo no tego wyścigu nie robimy, bo to jest ten, który nam się anulował i to mnie trochę irytuje, że nam się anulował. Dobra, to możemy zrobić. Ale jakimś gównem będziemy musieli jechać, supervanem. Okej, kompakt, to jest jakieś mistrzostwo kompaktów. Jezu, jak my tym dojedziemy, to ja nie wiem. Nie wiem, jak my tym dojedziemy, szczerze. Mam nadzieję, że wszyscy będą czymś takim jechać. A nie, że oni będą mieli normalne pojazdy, bo ja mam trójkołowca O nie, oni mają normalne. Przecież ten z przodu to jest jakiś koks. No jakie kompakty? Przecież ja widzę te samochody po mojej lewej, prawej. Czemu ja muszę jechać trumną na kółkach, bez czterech kół w ogóle? Ja nie mam szans tym wygrać. To nie ma opcji, że bez... Nie, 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 widzowie. To bez opcji, bez tego, bez kupienia pojazdu nie ma opcji w ogóle myśleć o tym wyścigu. O, co bym musiał kupić? Jakiś kompakt? Sklep, turniej, sklep... O kurczę, nie ten sklep, czekajcie. O, warsztat, giełda, moje samochody, lakiernia, ulepszenia. O, potrzebujemy kompakt, ale gdzie to będzie w ogóle? Gdzie będzie napisane, że to jest kompakt? Typ kombi, typ duże, typ kombi, kompaktowe, dobra. To jest kompakt. Nexus RX, ale nie mogę go kupić. To jest duży, to jest kombi, to jest duży, to jest duży, kombi.
O, tego A mogę już kupić, ale i tak go chyba nie zgarnę. To jest średni i to jest duży. Ja pierdzielę, no nawet nie mogę, nawet nie mogę kupić kompaktowego żadnego. No nic takiego tu nie ma już. Jedyny kompakt, który jest, to go nie mogę kupić, no ale lipa, widzowie. Ja tym czymś nie mam szans przecież kompletnie. Dobra, zróbmy inny wyścig po prostu. Demolition Racing dalej. Możemy pójść. Trwa inna seria, tam nie trwa inna wcale seria, co wy gadacie. C, okej. Następny wyścig, Big Wally Speedway, wewnętrzny owal. Ja mam nadzieję, że tu klasa C w takim razie będzie brała udział, a nie klasa jakaś B. Trudno mi powiedzieć, czy tak jest faktycznie. To jest to, że trzeba być w topce, tam top 4, top 8 jakoś, widzę. I powinno nam się udać. Dobra, cyk, let's go. Pisaliście w komentarzach między innymi, żeby właśnie wytracać prędkość na przeciwnikach. No i tak robię, tylko w Forzie jest to łatwiejsze niż tutaj. Zdecydowanie, bo tutaj macie te takie RNG zniszczenia, które bardzo często wpadają w was. Jak łatwo tak się mówi, tak trudniej to się robi. Przynajmniej oczywiście z małym stażem, taki jak ja mam w tej grze. Ale się chłop we mnie odbił, ja dupca. Dobra, dobra, tam się zderzają ze sobą. Tu jest gość na pierwszym miejscu do śmignięcia w teorii. Oj, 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 oj. Oj, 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 lepiej jak go od razu ścinałem chyba było. Dobra, chociaż teraz trochę, ale tutaj żeby wyjechać na zewnątrz i znowu dociąć. Nie, gościu, co mnie wypychasz, typiarzu? No, ale on jedzie szybciej ode mnie. Faktycznie, co to jakiś Pontiac leci? Dobra, jesteśmy przy pierwszym miejscu praktycznie teraz. No, powiem więcej, jesteśmy na pierwszym miejscu teraz, w tym momencie. Ale ja bym się nie zdziwił, gdyby mnie ktoś wyprzedził. Nagle. Szczególnie, że tu po prostu pojazdy sobie lecą, które są na okrążenia gdzieś daleko w tyle. Także my na dobrą sprawę teraz jeszcze przejeżdżamy przez pojazdy, które są na ostatnich pozycjach. Je dublujemy. Dobra. Dobra, utrzymamy pierwsze miejsce, mam nadzieję. Okej, ukończono na pozycji pierwszej. Najlepszego okrążenia kompletnie nie mieliśmy, ale tak, jest to klasa C. Blade jest jakiś drugi samochód, który wygląda, jakby był lepszy. Okej, jedziemy z kolejną klasyfikacją, czy kwalifikacją raczej. Jedziemy z pierwszego miejsca, okej. To się udało chyba dobrze zakwalifikować, na to wychodzi. Jeżeli zaczynamy z pierwszego.
I to dalej jedziemy takie kółko, po prostu, rozumiem. To jest wyścig w kółko, w kółeczku. Okej, let's go. Do lewej, do lewej, ładnie. Superowo. Okej, pięknie, pięknie, pięknie to robimy. Patrzcie, no zaczynamy z pierwszego miejsca, to się można pobawić nawet bardziej. Dobra, cyk i wypadł na zewnątrz, znowu. I ścinka. O, jakieś kółka trafiliśmy, ale to dużo nie dało chyba. Okrążenie 3 na 6, jakiś chłop mnie nadgania, niestety. Jakiś szaleniec. No najszybsze okrążenia jednak są za kimś, nie? Jak chcemy kogoś dogonić, gramy o coś, ścigamy się o coś konkretnego. Ale to jest impostor. Ale impostor, widzieliście? Chłop tylko po to we mnie wjechał, że mnie rozwalić z pierwszego miejsca. Dosłownie jak na GTA z takim debilem byście grali, nie? Że chłop sam stracił, ale przywalił mnie do samego końca. No i co? Drugi chłop mnie... No nie, no to jest jakiś bullshit. No i z wygrywającego wyścigu dostaliśmy chłopa, który mnie pizdnął po prostu gdzieś w bok. No nie mogę. Irytuje mnie to mega w tej grze. Wygrywasz, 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 a cię chłop nagle zepchnie w ścianę jakiś frajer, pompka. Dobra, nie wiem, czy chcę nadrobić parę miejsc i wyjechać na tym. Na jakimś siódmym miejscu. Nawet nie wiem, czy się zakwalifikuję na siódmym miejscu. Tak na dobrą sprawę teraz. No tak średnio chyba bym chciał na siódmym miejscu kwalifikację przejść. Albo dobra, no to chyba bez różnicy. Zobaczymy. Jeżeli zakwalifikowali tak 12 miejsc, to mogę iść z siódmego. No z tego pierwszego widzieliście, jak to wyglądało, niestety nie fajnie. A tak będę, nie wiem, będę się z gostkami wywalał przynajmniej. Będzie ciekawie jechać gdzieś z tyłu na początku i ich przegonić. Ciekawe, czy jest ten frajer, który mnie palnął. Pewnie jest gdzieś tutaj z boku. No, ja tak samo będę grał. Ja tak samo będę teraz grał. Oj, tak, tak. No i no i gdzie? No i gdzie, panowie? W ścianę może se wjedźcie po prawej stronie. Macie taką ładną ścianę. Moglibyście po prostu w nią sobie wjechać i się rozwalić i miałbym to w dupie całkowicie już. O, no i się porozwalali panowie, no i tego mi trzeba było, tego mi było trzeba. Żeby się tak porozwalali po prostu, głupiutko. Ale tam już kolejni gonią.
Po nieudanym jednym okrążeniu. Dobra, o ten Wefa. To jest znowu ten frajer, on ma szybszy pojazd w ogóle, to jest oszukane jakieś. Czuję się oszukany, chłop ma szybszy pojazd na wyścigu, co jest? O, 12 okrążeń, dobra, to tu będę mógł nadrobić w razie W jeszcze raz. Dobra, trzymać się jakichś innych typiarzy. Na ten moment, jak się tylko da. Już czuję smród tego gościa. Dobra, już kolejny jedzie do nas. Słyszę go za mną. Primula Rossa, to jest ten, którego wyprzedziłem. O ty Wefa, kurcze. Wifa. Uspokój ty się. Dobra, jak będzie chciał szeroko to wziąć, to nie weźmie, bo tu ma mnóstwo samochodów obok siebie. To jest ten plus teraz, że jadę z tymi samochodami. Okej, dobra, jednak nie do końca taki plus. Bo te samochody też się wbijają we mnie, nieważne, nic nie mówiłem. No, ale te samochody to śmigamy nieźle. Teraz. Ej, ale jak wąziutko w ogóle udaje nam się wziąć te zakręty. Jestem z tego mega, mega zadowolony. No oczywiście nie za każdym razem, ale niektóre udaje nam się naprawdę dobrze zgarnąć. Dobra. No znowu jest za mną ten gość i im się zbliżamy bardziej, wiecie, już do końca wyścigu, tym mnie to bardziej martwi. Że chłop jest zaraz za mną. Bo ja wiem, do czego on jest zdolny po prostu, nie? Ten typ. Musimy znowu pomiędzy samochody wjechać. O kurcze pieczone. Dobra. Przyspieszyłem teraz. Oj! Ale zablokował chłop. Dobra, mam nadzieję, że tego Wifa zablokował też przy okazji. Wydaje mi się, że tak, że zablokował chyba wszystkich, którzy tam jechali. Tamtędy. Tak, Wifa spadł na trzecie miejsce, dobrze, ale ten Primula też ma szansę jeszcze. Wifa już na czwartym. Git, git, git. Fajnie, pięknie. Dobrze, dobrze. Pięknie, super. Jeszcze jedno okrążenie praktycznie. Zostało nam do zrobienia. Ładnie tutaj od wewnątrz robimy. Ale nie, no mega ładnie nam ten wyścig poszedł. Nie powiecie, że nie teraz.
Finał mega dobrze zrobiliśmy. Może nawet jakieś najlepsze okrążenie, najlepsze okrążenia to daleko byliśmy tak naprawdę. Ten, wow, Wifa był pierwszy, jeżeli chodzi o najszybsze okrążenie. Wcale tak nie wyglądało. I on miał tego Blade'a całego. On miał chyba najlepszy pojazd. Tam ten Cardinal to nawet o tym nie mówimy. No ale wygrałem turniej. Krajowy mistrz amatorów. O! Chyba udało nam się skończyć właśnie to mistrzostwo tutaj. Zrobić już jakby do samego końca. O, przy okazji, poproszę, ukończono 0 na 2 dodatkowe cele, ale to mnie aż tak nie interesuje. Ukończona National Amateurs, ok. Suma punktów 1880 na 3,5 tysiąca, dodatkowy cel 10 na 34. Dostaliśmy to i moglibyśmy iść do challengerów, ale w tym odcinku myślę, że to by było na tyle. Ja dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć.